Cześć, witam Was serdecznie na kanale Moherowy Projekt. Witam Was z Lilunią na kolankach. Cześć. I dzisiejszy filmik chciałabym poświęcić drutom Signature. <clears throat> Signature Needle Art. Tak to się nazywa. To są druty, że tak powiem, z wyższej półki, takie Lamborghini wśród drutów i te druty są zrobione w Stanach. Druty można kupić i ja je nabyłam na sklepie internetowym Country Creative. To jest sklep, który się znajduje w Niemczech. Bardzo szybka dostawa, naprawdę dosłownie czekam kilka dni na te druty i generalnie polecam ten sklep, bo jeszcze jak właśnie nie mieszkaliśmy w Polsce, to często zamawiałam z właśnie Country Creative jakieś druty, czy no przede wszystkim druty. Włóczkę chyba też parę razy zamówiłam tam z Sandnes Garn i byłam bardzo zadowolona. No i druty do nas, ja zamówiłam jedne druty pończosznicze do wypróbowania oczywiście i jedne druty interchangeable z wymienną żyłką o numerze 4. Druty przychodzą do nas w takich kartonikach. Ten kartonik był do drutów numer 4. 13 cm ja wzięłam. Chyba są jeszcze te krótsze druty z Signature Needle Art, no ale ja wolę te dłuższe, więc wzięłam te dłuższe. Tak przychodzą druty, tutaj były wsunięte, tak. A tu przyszła żyłka. No i już Wam pokażę, jak to wygląda, bo tutaj już zaczęłam trochę tymi drutami się bawić. To już było, to już miało, ten udzierg miał około 40-50 cm. Teraz jest no, na 3 cm chyba, więc wiecie, tymi drutami trochę popracowałam, pomimo <laughs> tego, że robótka nie wygląda na takową, że cokolwiek tymi drutami jeszcze zrobiłam, ale już trochę wyrobiłam tę opinię, wiecie, o to mi chodzi. Druty się wkręca.
I tego styku nie czuć w ogóle. Naprawdę nie czuć. Tutaj ten styk, no trochę jest, ale na razie, wiecie, przy tak grubych drutach mi nie przeszkadzało. Żyłka jest bardzo śmieszna. To jest taka bardzo elastyczna, a wiecie, normalnie wydaje się wręcz silikonowa, no na pewno tak nie jest, ale to jest jakaś taka bardzo miękka guma. Dla mnie dziwna, ale dość wygodna. Wiecie, robótka nie stoi, bo czasami niektóre druty, na przykład z Lykke, były takie sztywne, tak? Albo na przykład te druty od Knitting Pride Mindful, one mają taką bardzo sztywną tą żyłkę. Wiecie, że ona tak stoi. Ta żyłka jest po prostu, no mówię, <laughs> wręcz sprawia wrażenie silikonowej. I możliwe, że przez to nie będzie miała tego efektu pamięci. Zobaczymy. No tak jak mówię, ja na razie zrobiłam około tam 50 tych centymetrów. Spróbowałam i zaczęłam od nowa i wiecie, no na razie nic się z tą żyłką nie stało, no ale nie ma prawa stać. Nie wiem, czy słyszycie, te druty są dość głośne. To jest takie śmieszne, wiecie, nigdy nie miałam takich głośnych drutów. One nawet jak tutaj przy dzierganiu, to je słyszycie. <laughs> To jest takie dziwne, no <laughs> pierwszy raz właśnie słyszałam na angielskich czy tam amerykańskich YouTubach, u youtuberów angielskich czy amerykańskich, już słyszałam raz właśnie u kogoś z nich takie powiedzenie, że signature są głośne. Myślę, no nie, jak druty w ogóle mogą być głośne? No mogą być głośne, naprawdę to są głośne druty. Wiecie, to nie jest jakiś taki straszny dźwięk nieprzyjemny czy coś, ale ona leciała i się boi, więc wiecie, zwraca uwagę na samoloty. W każdym bądź razie to jest dość przyjemny dźwięk, no jak dla mnie przynajmniej. Taki nie, wiecie, nie drażniący w ogóle. Druty są bardzo lekkie, żyłka jest bardzo lekka. No mówię, ona jest bardzo miękka i taka elastyczna.
Lekkie druty, co dla mnie duży plus. Na razie nie mam zastrzeżeń. Na drutach pończoszniczych kupiłam sobie 2,5 mm. One się różnią pod względem, jak zauważyliście, te druty na przykład czwórki, no to mają kolor zielony. Te pończosznicze druty też są kolorowe. I fioletowe druty macie 2,5 centymetra, milimetra, przepraszam. I druty wyglądają tak. Są ostre, naprawdę ostre, ale nie aż takie ostre jak na przykład te druty z Hiya Hiya Sharp, co miałam i odsprzedałam, bo no ja nie dałam rady nimi pracować, bo ciągle, no tam <laughs> dwa razy może coś tam zrobiłam na nich i musiałam przełożyć na inne druty, bo sobie kaleczyłam palce. Tutaj nie mam takiego problemu, nie skaleczyłam, zrobiłam dwie pary skarpetek na tych drutach, między innymi właśnie te, co wiszą za mną i takie niebieskie, których już nie mam, ale te niebieskie jedne robiłam na innych drutach, drugą, znaczy jedną parę, nie? Jakichś takich innych drutach, już nie pamiętam, co to były za druty, ChiaoGoo, przepraszam. Drugie robiłam Signature i powiem Wam, o ile te druty dla mnie na początku byłam tak zdziwiona i w ogóle zniesmaczona, jak je dostałam, no to robótka leci. Nie wiem, jaki jest powód. Czy ta końcówka jest tak dobrze wyprofilowana, ona nie rozwarstwia włóczki, tak jakoś tak łatwo, wiecie, idzie ta robótka łatwo, naprawdę. Ja nie jestem fanką dziergania skarpetek, znaczy lubię produkt końcowy, nie lubię za bardzo samego procesu. Nie lubię, ja wolę robić swetry, takie większe rzeczy, ale naprawdę, no wiecie, tak szybko nigdy nie zrobiłam chyba skarpetek, nigdy, po prostu nigdy. Po dwóch parach żyłce nic się nie stało, ona taka była właśnie. Podejrzewam, że ta żyłka nie będzie miała też może efektu pamięci, ale będzie się łamać. Bo to już nie jest taka żyłka jak tutaj na tych ta czarna przy poprzednich drutach. To jest taka zwykła Przezroczysta gumka, znaczy żyłka, nie gumiasta. Tamta była taka, wiecie, gumiasta, a ta po prostu jest dość sztywna. I to łączenie, możecie zobaczyć, jest, nie wiem, czy widać, o, na moim łbie, takie dość toporne. Znaczy przynajmniej tak mi się wydawało, wydaje, do tej pory się wydaje. O dziwo przy takim topornym łączeniu żyłki z drutem nie ma za bardzo problemu, żeby, wiecie, ta włóczka, ta nitka gdzieś hamowała. Chociaż no, tak jakby przy, wiecie, jakbym zrobiła tak, no to mocno przyhamowuje, ale tak naprawdę przy dzierganiu nie ma takiego problemu. I ja się bardzo zdziwiłam, bo na początku mówię, jak je wyciągnęłam z tego opakowania, myślę, no nie, <laughs> wiecie, za to wydałam tyle pieniędzy. No jakoś tak topornie, znaczy same druty super, po prostu wiecie, te końcówki są super, te druty, no nie wiem, są bardzo jakoś tak ergonomicznie pomyślane, bardzo wygodne dla mnie, przynajmniej bardzo wygodne, trzynastki znowuż. No ale ta żyłka i to łączenie z żyłką to jest, wiecie, no dla mnie to jest naprawdę dziwna sprawa. Niemniej jednak przy tak dziwnym łączeniu, tak jak mówię, robótka leciała, bardzo miło się dziergało. Wiecie, ja, no, tak jak mówiłam, właśnie nie lubię za bardzo dziergać skarpetki, w sensie, no, że znaczy nie lubię, no fajnie jak się dzierga, ale jak na przykład miałam druty Lykke, takie drewniane i bardzo je lubiłam, w sumie lubiłam na nich dziergać, <clears throat> pomimo tego, że to jest drewno i wiecie, tak nie leci ta włóczka, nie płynnie się dzierga. I drewniane druty są lepsze właśnie pończosznicze dla osób, które na przykład im się zmienia, wiecie, ta próbka podczas dziergania, czy tam, no ja mogę zostawić robótkę tam na rok i za rok będę miała takie same oczka. Więc ja nie mam takiego problemu. No i właśnie przy zmianie drutów wstawię Wam ten kawałeczek też. Nie zauważyłam, <laughs> wiecie, jakiejś zmiany w próbce, znaczy już w gotowym produkcie, że tak powiem.
No i tyle chyba, tyle co chciałam powiedzieć. Dziwne, ale moim zdaniem na razie przynajmniej warte swojej ceny, bo wydziergałam <laughs> już dwie pary i nawet nie zauważyłam kiedy, a u mnie to się raczej nie zdarza, bo skarpetki u mnie czasami leżą rok nawet czasu. To, co chciałam pokazać tymi właśnie skarpetkami, to tą włóczkę miałam z Knit Crate i chodziło mi tylko o to, że ona była z moherem i wiecie, taka, że łatwo było ją rozwarstwić na takich innych drutach. A jeszcze przy okazji właśnie mówiłam o tych drutach Lykke, że druty były super, ale żyłka tak się zniekształciła, że po prostu nie daje rady już na nich dziergać, czy tam nimi dziergać, bo na przykład o ile taką bardzo śliską włóczkę, taką typu Merino Superwash na przykład, to dałabym radę jeszcze dziergać na tych drutach drewnianych, chociaż teraz wolę właśnie, żeby ta robótka tak leciała. No to ta żyłka też mnie doprowadza do szału. No a z tym, no mówię, przy takiej dość ciężkiej włóczce, w sensie, że no bardzo łatwo się można było ją rozwarstwić i wiecie, no to jest jednak drażniące, jak cały czas drutem włazisz pomiędzy nitkę, a nie w oczko trafiasz, to nie, to mówię Wam po prostu raz, dwa i skarpetki były. Magia. <laughs> Więc na pewno w tym momencie, na tym etapie dziergania, no ile? No po dwóch rzeczach, tak? Po dwóch parach skarpetek i po wydzierganiu powiedzmy próbki 50-centymetrowej, bo inaczej tego nie mogę nazwać, ponieważ to wszystko sprułam. Bardzo te druty polecam. Jeśli macie jakiś ulubiony, znaczy wiadomo, że skompletowanie na przykład wszystkich rozmiarów to by było, no nie wiem, nierealne chyba dla zwykłego zjadacza chleba, ale jeśli macie ulubiony numer drutów, którymi najczęściej pracujecie, albo na przykład druty skarpetkowe właśnie i Wam się tak ciężko idą te skarpetki, tak, idzie to dzierganie skarpetek. Macie jakieś takie włóczki właśnie, które wiecie, tak ciężko przechodzą przez te druty, albo jak na przykład dziergacie bardzo ciasno, no ja tak dziergam, może dlatego właśnie polubiłam te druty, no to z tymi drutami wszystko wydaje się dużo <laughs> łatwiejsze i warto wtedy zainwestować przynajmniej w takie właśnie druty, które najczęściej Po które najczęściej sięgacie? No ja w tym momencie właśnie 2,5 skarpetkowe najczęściej sięgam jednak. No i ta czwórka u mnie w tym momencie chyba drut numer 4, to tak najczęściej je używam. No i stwierdziłam właśnie, że zainwestuję w czwórkę i na razie naprawdę jestem bardzo zadowolona. <laughs> Nie wiem, ile już to razy powtórzyłam w tym filmiku, no ale w każdym bądź razie moja recenzja jest bardzo pozytywna, moje odczucia, w ogóle moja opinia. Nie wiem, możliwe to się zmieni po wydzierganiu, wiecie, tam na przykład kilku większych rzeczy, że z tą żyłką coś będzie nie tak, czy nie wiem, może przez to, że jest taka elastyczna, to ona się po prostu urwie pewne gdzieś tam przerwie, wiecie. Nie wiem. Możliwe to ten styk z drutami pończoszniczymi coś mu się stanie. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że zainwestowałam w te druty jednak na dłuższą metę i że będziemy się lubić i długo będę je używać. W każdym bądź razie polecam Wam, jeśli macie jakieś takie pieniążki, wiecie, i chcecie zainwestować w lepsze druty. No i tyle.
No właśnie dwie skarpetki robione na różnych drutach, bo tutaj na drugiej testowałam te Signature. Te były robione, ta była robiona na ChiaoGoo. No pomimo <laughs> tego, że wiecie, tą zaczynałam chyba z pół roku temu, kończyłam tylko właśnie niedawno, no to nie widzę dużej różnicy, generalnie w ogóle nie widzę różnicy <clears throat> pomiędzy tymi skarpetkami. Jedyne co faktycznie na tych drutach Signature dużo szybciej mi się dziergało, ponieważ ChiaoGoo jeszcze mam takie w miarę świeże, więc one się jeszcze nie wyrobiły i nie są dość śliskie, ale powiem Wam szczerze, że jednak faktycznie no to przejście gdzieś tu miałam to ChiaoGoo, jeśli znajdę, no to wiecie, jak porównamy tutaj właśnie przejście u Signature i przejście u ChiaoGoo jest dużo płynniejsze. To widać gołym okiem, prawda? No i ja jestem fanką tej żyłki, czyli tego kabelka, takiego ChiaoGoo. To jest też dość w porządku. Zobaczymy, jak się będzie zachowywać po dłuższej eksploatacji, bo wiem, że te są bardzo w porządku. Miałam przedtem druty drewniane, no to mi się złamały, więc wiecie, kupiłam druty metalowe. No i tutaj mogę tylko jeszcze właśnie zaznaczyć, że Signature są ostrzejsze minimalnie, nie tną mi palców, nic mi się nie stało, ale widzicie, tak jakby jest dłuższa ta końcówka i no i jest trochę inaczej właśnie zrobiona. Przez co właśnie przez tą końcówkę oni wydają taki śmieszny dźwięk przy dzierganiu. Znaczy są dość <laughs> głośne. Nie przeszkadza mi to na razie przynajmniej. Ale mi się wydaje, że przez tą właśnie troszkę przedłużoną taką końcówkę, bardziej ściętą, ta nitka tak łatwiej wchodzi na tego druta. No poza tym mówię, ChiaoGoo bardzo lubię i są w porządku. Te faktycznie są wygodniejsze, pomijając właśnie to przejście, które no dla mnie jest, wiecie, no <sniffs> nie wiem, no trochę wymagałabym łagodniejszego przejścia po drutach takiej, tak jakby, no takiej, które się pozycjonują tak wysoko. O, może tak, w taki sposób.
Zapomniałam jeszcze powiedzieć, że w drutach Signature, co mnie bardzo zdziwiło, wiecie, byłam po prostu w szoku, żyłkę trzeba dobierać do numeru drutów. Czyli to już wiecie, nie, nawet nie tak jak w ChiaoGoo, że macie żyłki typu S, typu L, chyba tam były, tak? Nie, do każdego numeru drutów macie swoją żyłkę, znaczy swoją pulę żyłek, no bo tam możecie dobrać różne jeszcze rozmiary, tak? Czyli do drutów numer 4 musicie poszukać żyłki też w numerze 4, w sensie dopasowaną do właśnie tego numeru, no i już wtedy wybieracie, jakiej długości chcecie tą żyłkę, wiecie o co chodzi. Dla mnie to było mega dziwne i trochę mega bez sensu, bo no tak jak mówię, jakbym teraz chciała dokupić, ja jestem bardzo, bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczona tymi drutami, ale jakbym chciała kupić na przykład druty 3,5, bo takimi też tam się posługuję dość często, albo no nie wiem, jakiego, nieważne jakiego rozmiaru, oprócz, ja mówię o tych drutach, które mają wymienną żyłkę, tak, to musiałabym dokupić żyłkę tylko do tych drutów. Czyli żyłka do drutów 3,5 mm nie pasuje do drutów numer 4. I dla mnie to jest mega dziwne, wiecie, po prostu no trochę bez sensu i tak naprawdę naciąganie swoich klientów według mnie. Zostawiam Wam do rozstrzygnięcia i dziękujemy, że z nami byliście. <laughs> Widzimy się w następnych filmikach. Pa. <laughs> Spałaś? Spałaś?